Kiedyś testowałam to już mac and cheese z Cheetosów. Miało trochę za mało smaku. Znalazłam nowe. Powinno mieć zdecydowanie więcej smaku. Smaku bekonu. Sprawdzamy. Zagotuj 6 szklanek wody. To makaron czy zupa? Nie spalić chałupy, nie spalić chałupy. Bulgocze! Wrzucamy mięso. W sensie makaron.
Syp, syp, syp.
I tak 7 minut. Nie ufam sobie, muszę nastawić timer.
Wow.
Awaria.
Damy minutę więcej. Ups, ups, ups.
Miałaś jedno zadanie, Nicole. Nie spalić chaty. Teraz już pilnuję tego garnka. Zamieszam. Za dużo stresu mnie kosztuje to całe gotowanie. 2 łyżki masła. Tyle to ja przez cały miesiąc nie jem. Mleko i magiczny proszek. Test na świeżym powietrzu. Daję ostro. Test. Ostatnio pamiętam, że był dosyć mało słony. A tu dzięki tej mięsnej przyprawie zdecydowanie jest progres. Druga połowa dla Esi. Dobre? Dobre.